Jesteś uczestnikiem wypadku bądź zdarzenia drogowego. Pamiętaj o tym, że pierwsza czynność, którą musisz wykonać, to ocena sytuacji. Sprawdź, jaki jest ruch na drodze, jakie są warunki. Postaraj się dostać do poszkodowanego. Jeżeli nie jesteś w stanie, poproś o pomoc innych uczestników ruchu. Ustawcie pojazd zabezpieczający w taki sposób, aby odgradzał strefę zero od nadjeżdżających pojazdów. Włączcie światło awaryjne, skręćcie koła w kierunku rowu. Akcja musi przebiegać szybko i sprawnie. Używajcie narzędzi tych, które macie pod ręką. Zabezpieczcie strefę. Ustawcie trójkąt ostrzegawczy w odpowiedniej odległości oraz załóżcie kamizelki odblaskowe. One też Was ochronią. Po wybiciu szyb, dostaniu się do poszkodowanego, sprawdźcie jego podstawowe czynności życiowe. Tętno, oddech. Jeżeli nie ma oddechu, nie ma tętna, należy tę osobę jak najszybciej ewakuować z pojazdu. To samo musi wykonać w przypadku, kiedy pojazd zaczyna się palić. Najprostsze czynności. Odgięcie ramy drzwi. Używajcie prostych przedmiotów, takich jak linka holownicza, pasy bezpieczeństwa. Próbujcie drzwi wyrwać. Kołnierz ortopedyczny można wykonać z bardzo podstawowych elementów, takich jak kurtka czy bluza. Zabezpieczamy kręgosłup w odcinku szyjnym, po czym wyciągamy z pojazdu poszkodowanego. Poszkodowanego bądź poszkodowaną należy przenieść w bezpieczne miejsce, poza strefę zero. Piesi potrąceni przez pojazd są zawsze w gorszej sytuacji niż ludzie znajdujący się w pojeździe. Pamiętaj o tym, że ich życie jest bardzo mocno zagrożone, szczególnie w pierwszych minutach po wypadku. Udzielaj pomocy najszybciej jak możesz, jak jest to tylko możliwe. Nie czekaj, uratuj życie. Pamiętaj również, że Twoje życie jest równie ważne, dlatego załóż kamizelkę odblaskową, włącz światło awaryjne, wyciągnij trójkąt oraz apteczkę. Natychmiast sprawdź podstawowe czynności życiowe, tak jak tętno, oddech. Zasady wzywania pomocy specjalistycznej. Podaj dokładną lokalizację, poinformuj o szczegółach zdarzenia, w razie potrzeby poproś o poradę telefoniczną, podaj dane zwrotne. Pamiętaj, że to dyspozytor kończy rozmowę. Wezwij pomoc. Numer alarmowy to sto dwanaście. Pamiętaj, że numery alarmowe zadziałają nawet wtedy, gdy Twoja karta SIM jest niesprawna.
Ustaw trójkąt w odpowiedniej odległości. Standardowa zasada: jaka prędkość, taka odległość. Dostosuj odległość do warunków na drodze. Jeżeli do zdarzenia doszło w miejscu niezamieszkałym, na przykład na drodze szybkiego ruchu, ustaw samochód w taki sposób, aby własnym autem zasłonić miejsce zdarzenia. Cofnij auto minimum dziesięć do piętnastu metrów, skręć koła w kierunku rowu, zaciągnij hamulec ręczny oraz włącz światła awaryjne. Jeżeli do tego zdarzenia doszło w miejscu zamieszkałym, na przykład na parkingu, w mieście, gdzie jest duży ruch, nie skręcaj kół i nie stawiaj auta dziesięć do piętnastu metrów, ustaw to auto bliżej, jednak ustaw je lekko pod kątem. Nie zapominaj oczywiście o światłach awaryjnych. Dlaczego w taki sposób? Dlatego, że zmusi to wtedy kierowców do objeżdżania Twojego pojazdu dookoła, a nie będzie sytuacji takiej, w której patrząc na swoje auto, przejadą z powrotem na pas, na którym Ty znajdujesz się wraz z poszkodowanymi. Jeżeli ofiar jest więcej niż poszkodowanych, musimy dokonać wstępnej segregacji. W jaki sposób segregować? Otóż najpierw udzielamy pomocy osobom ciężko poszkodowanym i średnio poszkodowanym, ale dobrze rokującym, czyli wszelkiego typu krwotoki, przecięcia, urazy głowy. W drugiej kolejności udzielamy pomocy osobom najciężej poszkodowanym, czyli będą to urazy wielonarządowe, reanimacja i inne tego typu przypadki. W trzeciej kolejności udzielamy pomocy osobom najlżej poszkodowanym i będą to osoby takie jak złamania nosa, palców, wybicia, stłuczenia, tego typu podobne rzeczy. Pamiętajmy o tym, że te osoby są również narażone na stres powypadkowy. One mogą wybiec nam na ulicę, zostać potrącone przez przejeżdżający pojazd albo zrobić sobie po prostu krzywdę. Pamiętaj, żeby w razie wypadku drogowego po pierwsze ocenić sytuację, po drugie zabezpieczyć miejsce zdarzenia i przede wszystkim własne bezpieczeństwo. Potem dopiero możesz wykonywać takie rzeczy jak dostanie się do poszkodowanego, udzielanie pomocy oraz powiadomienie służb specjalistycznych. W dzisiejszej dobie, dobie telefonów komórkowych i zestawów głośno mówiących oraz zestawów słuchawkowych, możesz skorzystać z takiego urządzenia, udzielając pomocy, ustawiając trójkąt, zabezpieczając miejsce, wydzwonić numer sto dwanaście, połączyć się z nimi i powiadomić o całej sytuacji. Pamiętaj o tym, żeby dokładnie podać lokalizację, gdzie to się wydarzyło, w jakim miejscu, aby ułatwić im dojazd.
Po czym udzielaj pomocy. Pamiętaj o tym, aby całe zdarzenie przenieść w miarę możliwości na pobocze. Nie wykonuj czynności na środku ulicy, ponieważ przejeżdżające samochody i kierowcy, którzy nie zwracają w tym momencie uwagi na drogę, patrzą na ciebie, mogą uszkodzić ciebie, pojazdy, które tutaj stoją, albo innych ratowników. Bezpieczeństwo ratowników jest równie ważne, co bezpieczeństwo poszkodowanych.